Nie mam człowieka. Czyż może być gorszy zarzut postawiony Bogu przez istotę ludzką? Nie mam człowieka. Tomasz Merton, słynny myśliciel amerykański, a potem dziennikarz i trapista, wśród wielu książek, które napisał, jednej z nich nadał tytuł Nikt nie jest samotną wyspą. Ilekroć wertujemy karty Pisma Świętego, tylekroć widzimy, że Bóg kieruje swoje słowo, swoje działanie w stosunku do konkretnego człowieka, tego, a nie innego. Bóg, który zna doskonale serce, umysł człowieka, całą historię jego życia, a równocześnie wie, jaka jest przyszłość ludzkiej osoby. I ten Bóg w momencie stworzenia świata podejmuje decyzję, że człowiek nie będzie pojedynczym bytem, gdzieś zawieszonym w świecie przyrody ożywionej i nieożywionej. Nie będzie przypadkiem w kosmosie, ale będzie Bożym dzieckiem i będzie przynależał do ludzkiej rodziny, która od momentu rajskiego ogrodu aż do ostatnich chwil, ostatniego tchnienia człowieka tutaj na ziemi będzie realizował ludzkie, wspólnotowe bytowanie. Jakżeż to wielki zarzut. Panie, nie mam człowieka, tego chorego od trzydziestu ośmiu lat człowieka, który leżał tak niedaleko, mającej uzdrawiającą moc sadzawki, a jednak sam o własnych siłach nie mógł dotrzeć do źródła i nie mógł zostać uleczonym i uzdrowionym.
Okazuje się, że samotność to jedna z największych chorób dzisiejszych czasów. A nie do samotności zostaje powołany człowiek. Do tego, by żyć, istnieć i realizować swoją misję, swoje powołanie, kształtować swoje człowieczeństwo w odosobnieniu, ale po to, by być wśród innych ludzi, by być dla ludzi, by dawać swoje serce, talenty, uzdolnienia, by być hojnym w obdarowywaniu innych, a równocześnie po to, by być skarbnicą, która potrafi przyjąć dobro innych ludzi i je w sobie przechować. Każde spotkanie z Chrystusem, także to z dzisiaj przeczytanego fragmentu Ewangelii według świętego Jana, ma niezwykłą moc. Jest uzdrawiającym dla ducha, duszy, umysłu i dla ciała. Człowiek, który spotyka Chrystusa, który przejmuje się Jego nauką, który pozwala Mu na kierowanie Jego sercem, światem Jego uczuć, emocji, pragnień, staje się innym człowiekiem, Bożym człowiekiem. Ludzkie życie odkrywa i odnajduje przy Chrystusie, w świetle Jego nauki i Jego mądrości, nowy sens i nową wartość. Ukazuje na pełnię człowieczeństwa. Kochani moi, dzisiaj zadajemy sobie pytanie, czy potrafimy, tak jak chciał tego psalmista, zobaczyć dzieła Pana, zdumiewające dzieła, których dokonał na ziemi? Czy potrafimy cieszyć się doświadczeniem Bożej miłości, Bożego miłosierdzia, Jego przebaczenia, pokoju Jego serca w czasie naszego ziemskiego życia? Czy potrafimy cieszyć się tym dobrem, którego doświadczamy w małżeństwie, rodzinie, w naszym środowisku, w miejscach pracy, których doznajemy we wspólnocie Kościoła, wspólnocie także naszej, modlitewnej i parafialnej.
Czy potrafimy bardzo konkretnie odkryć i odnaleźć te miejsca, ten czas i te chwile, w których Bóg w szczególny sposób interweniuje w nasze życie? Nawet wtedy, gdy jesteśmy najbardziej osamotnieni, gdy wydaje się nam, że także nie mamy człowieka. A te czyny Boga są tak bardzo często zdumiewające. Są tak często powalające nasz rozum, naszą racjonalność, nasz sposób myślenia. Bo Bóg patrzy inaczej. Dzisiaj, kochani moi, w czasie tej liturgii w szczególny sposób chcemy przyglądnąć się, pewnie nie pierwszy, ale kolejny raz w naszym życiu, tej wyjątkowej osobie, wyjątkowej postaci świętego papieża Jana Pawła drugiego, jak zwykliśmy go nazywać papieżem rodziny. Dlaczego to czynimy? Dlatego, że szukamy wzoru, ideału, punktu odniesienia. Dlatego, że potrzebujemy autorytetu, ale także kogoś, kto przeszedł tak jak my ludzką drogę i był nieustannie otwarty na światło Ducha Świętego, wierny Bożemu Słowu i wytrwały aż do końca. Dlatego chcemy posłuchać, co święty papież ma nam dzisiaj do powiedzenia. Nikt z nas, kochani moi, nie ma wątpliwości, że rodzina jest esencją myślenia Kościoła i była centrum papieskiego myślenia. Nie trzeba było do tego filozofii. Takie było jego doświadczenie. Stąd właściwy obraz rodziny, właściwy obraz mężczyzny i kobiety. Stąd to przekonanie. Kilka dni temu przeczytałem wypowiedź jednego ze współczesnych myślicieli, który mówi, że przyszło nam żyć w bardzo ciekawych czasach.
Otóż dzisiaj to, co jest oczywiste dla siedmioletniego dziecka, bo tak widzi, tak postrzega świat i rzeczywistość. Wielu profesorów, wiele katedr uczelnianych zostaje zmobilizowanych po to, by to myślenie odwrócić, by w sposób pseudonaukowy ukazać, że ten świat wygląda zupełnie, zupełnie inaczej, aniżeli widzą go nasze oczy i dotykają go nasze ręce. Wołalibyśmy: gdzieś się podziałaś, ludzka logiko, gdzie się podziałaś, ludzka mądrości, zakorzeniona i mająca swoje źródło u samego Boga. Kościół bardzo ściśle wiąże się z kondycją rodziny. Wiemy doskonale, że osłabienie rodzinnego życia, które w historii było wynikiem przeróżnych czynników, zawsze w jakimś stopniu odbijało się na życiu wspólnoty wierzących, a także na życiu całych narodów. Niejednokrotnie Jan Paweł drugi, dostrzegając ten problem, nazywał go po imieniu. Tak bardzo troszczył się o rodzinę, że zapisał: rodzina jest drogą Kościoła, rodzina jest organicznie zespolona z narodem, a naród z rodziną. Bo tam, gdzie jest zdrowa rodzina, tam będzie zdrowe środowisko. Tam będzie zdrowy i trzeźwy naród. Tam będą mądrzy obywatele. Ci, którzy będą u steru władzy, ci, którzy będą pełnić najbardziej odpowiedzialne funkcje. To właśnie oni. W liście do rodzin z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Jan Paweł drugi pisał: Pośród wielu dróg rodzina jest drogą pierwszą i z wielu względów najważniejszą. Jest drogą powszechną, pozostając za każdym razem drogą szczególną, jedyną i niepowtarzalną, tak jak niepowtarzalny jest każdy człowiek. Rodzina jest tą drogą, od której nie może on się odłączyć. Wszak normalnie każdy z nas w rodzinie przychodzi na świat. Może więc powiedzieć, że rodzinie zawdzięcza sam fakt bycia człowiekiem.
A jeśli w tym przyjściu na świat oraz we wchodzeniu w świat człowiekowi brakuje rodziny, to jest to zawsze wyłom i brak nad wyraz niepokojący i bolesny, który potem ciąży na całym życiu. Tak więc Kościół ogarnia swą macierzyńską troską wszystkich, którzy znajdują się w takich sytuacjach, ponieważ dobrze wie, że rodzina spełnia funkcję podstawową. Wie on ponadto, iż człowiek wychodzi z rodziny, aby z kolei w nowej rodzinie urzeczywistnić swe życiowe powołanie. Ale nawet kiedy wybiera życie w samotności, to i tutaj rodzina pozostaje wciąż jak gdyby jego egzystencjalnym horyzontem, jako ta podstawa, podstawowa wspólnota, na której opiera się całe życie społeczne człowieka w różnych wymiarach, aż do najrozleglejszych. Czyż nie mówimy również o rodzinie ludzkiej, mając na myśli wszystkich na świecie żyjących ludzi? Kochani moi, wiemy dobrze i zdajemy sobie sprawę, że przyszło nam żyć w czasach, w których dobro i wartość rodziny zostaje podważona, zakwestionowana. Przyszło nam żyć w czasie, kiedy mówi się, że małżeństwo i rodzina nie są czymś najważniejszym. Mogą być czymś przypadkowym, tylko i wyłącznie krótko trwającym, a nie czymś, co ma być i trwać na całą wieczność. I tak wiele dzisiaj niepokoju w nas, związanych z rodzinem, z rodziną, związanych z małżeństwem. Prawodawstwo, które jest stanowione, jakże często odbiega od logiki, od ludzkiej osoby, od ostatecznie Bożej mądrości i Bożego przekazu mądrości Ewangelii. Trzeba nam, kochani moi, na wzór świętego Jana Pawła drugiego, ciągle na nowo powracać do tej esencji myślenia o rodzinie, jako miejsca spotkania człowieka z Bogiem, jako fundamentu uczenia się bycia człowiekiem, stawania się nim, wzrastania aż ku pełni człowieczeństwa.
I trzeba nam przy Janie Pawle drugim nabierać odwagi po to, by gdziekolwiek jesteśmy, <clears throat> wprost mówić, że małżeństwo to mężczyzna i kobieta. Trzeba nam wprost mówić, że aborcja jest grzechem i zabójstwem, podobnie jak eutanazja. I trzeba nam wprost mówić, że pigułka dzień po to nie jest środek antykoncepcyjny. Tak trzeba. W trosce o rodzinę, małżeństwo i przyszłość naszej ojczyzny. I przyszłość ostatecznie także całego świata. Trzeba nam, kochani moi, odnosić się do tego wielkiego papieża, by on, będąc po drugiej stronie ludzkiego trwania, tej stronie wieczności, stamtąd nas wspierał, stamtąd nas inspirował i stamtąd dodawał nam odwagi, byśmy wprost z pełni naszych serc, z głębi naszych serc potrafili stawać po stronie Boga i Ewangelii w obronie małżeństwa i w obronie rodziny. Kochani moi, tak wiele przed nami. Jestem głęboko przekonany, że pomimo ideału, jakim jest święta rodzina, który pragniemy i chcemy wdrażać w nasze małżeństwa i rodziny, tak dużo nam brakuje. Tak często niezrozumienie, tak często kłótnia, tak często brak najprostszych przejawów miłości. Słów proszę, dziękuję, przepraszam. Tak rzadko może tego, co w okresie narzeczeństwa było szeptane w czasie romantycznych spacerów. Kocham cię, jesteś najważniejszy, najważniejsza. Z wiekiem obojętniejemy. A przecież to nie są tylko uczucia i emocje. A przecież to prawda. Jesteś dla mnie kimś ważnym, najważniejszym. Mam człowieka, mam ciebie. Mąż żonę, żona męża, dzieci rodziców, rodzice dzieci.
Kochani, dzisiaj z ogromną troską patrzymy na rzeczywistość szkół. Niepokoją nas informacje i doniesienia o zmianach w programach nauczania historii, wykazu lektur szkolnych. Pozostaje Bóg jako obrona, ale myślę, że czas, by rodzice wzięli w swoje ręce to, co gwarantuje im konstytucja, sumienie, by to oni, by to oni otwarcie i wprost nazywali rzecz po imieniu. Nie takiego wychowania chcemy, ale wychowania opartego na Bogu, ojczyźnie, patriotyzmie, miłości drugiego człowieka. Chyba czas na to. Po to właśnie jesteśmy. Jako człowiek dany drugiemu człowiekowi. Kochani moi, niech to nasze dzisiejsze czuwanie przy świętym papieżu i ze świętym papieżem staje się dla nas źródłem nowego entuzjazmu w drodze kroczenia za tym, który nas stworzył, który nas zbawił i który nas nieustannie uświęca.